Poezja, muzyka, surowość gór, duch Ślebody i zapach gorczańskich lasów. To już 3 dekady żywej bytności piosenki turystycznej w Gorcach, czyli kultowego Gorc-Stoku. Ale tego roku po raz pierwszy bardowie spod Gorca zjechali do Łopusznej, żeby zagrać u księdza Tischnera. Do bazy namiotowej pod Gorcem dotrze bowiem i przez 2 dni będzie słuchać 6-godzinnych koncertów tylko elita wędrowców. Teraz sprawcy muzycznej uczty o wiadomej tematyce, znakomici i kochani bardowie, postanowili, jak powiadają, za miskę strawy i kąt do spania zagrać i zaśpiewać też w Dolinie Łopuszanki. Przyczynił się do tego przez 2 lata konferansjer Gorc-Stoku i organizator Gorcogrania w Goku przy Tischnerówce Stanisław Apostoł. Miejsca z dobrego serca użyczyli gmina i szefowa Goku pani Ziutka, a wykonawcy byli z różnych stron Polski. Publiczność też z bliższa i z dalsza.
Czujcie się jak u siebie w domu. Witajcie u nos. Tak by też was przywitał świętej pamięci ksiądz profesor Józef Tischner, o którym muszę wspomnieć, który ukochał Łopuszną.
Odtąd Łopuszną będą kochać i miłośnicy piosenki turystycznej, takiego fenomenu, który wymyka się definicjom.
Piosenka turystyczna narodziła się w połowie lat 60. w Polsce, w środowisku studenckim, bo studenci to nadmiar wiedzy, z drugiej strony tempo życia, szukali wytchnienia w górach, w Bieszczadach. I mając wrażliwość na to piękno przyrody, zaczęli pisać piosenki nowe, bo te stare nie wystarczały. Szła dzieweczka już nie przechodziło, chachary nie, panna Walercja, no to nie wyrażało tych uczuć. I takim momentem przełomowym w piosence turystycznej był rok 1967, kiedy wówczas młody student, no, student z reguły jest młody, nie? Akademii Górniczo-Hutniczej.
Nie każdy.
Nie każdy student jest młody, no tak. Przepraszam, czy może jest tutaj UTW, bo jak się jest, to faux pas, przepraszam.
Ale dopóki studiuje, to młody, przynajmniej duchem.
No i wtedy ten młody, no, <laughs> napisał piosenkę, aha, nazywał się oczywiście Andrzej Mróz, ten student, i napisał muzykę do słów wiersza Jerzego Harasymowicza „W górach jest wszystko, co kocham”. To było, słuchajcie, i to był taki początek, od tego się zaczęło. Pojawili się inni bardowie, pojawił się właśnie ten kierunek piosenki turystycznej, którego takim głównym festiwalem jest Szklarska Poręba. Ten temat też wróci w występach. I tenże Andrzej Mróz napisał piosenkę „W górach jest wszystko, co kocham”, później „Od Turbacza wieje wiatr”, którą odniósł wielkie sukcesy.
I powiem wam jeszcze jedno. Piosenka turystyczna to jest takie coś, że powoduje, że tutaj czas i wiek nie ma znaczenia. Tu się ludzie nie starzeją. Przed Państwem Andrzej Mróz.
Ja się tam urodziłem w piśmie, ja wszystko górom zapisałem czarnym. Ja jeden znam tylko Synaj. Na lasce jałowca wsparty i czerwień kalin, jak cyrylica pisze, i na trombitach jesieni głosi bór, że jedna jest tylko mądrość, dzieło zdjęte z gór, że jedna jest tylko mądrość, dzieło zdjęte z gór. W górach jest wszystko, co kocham, i wszystkie wiersze są w bukach. Zawsze, kiedy tam wracam, biorą mnie klony za wnuka. Zawsze, kiedy tam wracam, siedzę na ławce z księżycem i szumią brzus kropidła. Dalekie miasta są niczym.
Mistrzowi Andrzejowi, który piosenek zwanych turystycznymi stworzył 150, towarzyszyli na scenie żona Maryla i Remigiusz Dybuła z gitarą, lider zespołu Browar Żywiec. Ten skład wykonał także piosenkę Od Turbacza wieje wiatr, którą znał i lubił ksiądz filozof z Łopuszną związany już na wieczność. Tym utworem Andrzej Mróz w 1969 roku wygrał zresztą prestiżową giełdę piosenki turystycznej w Szklarskiej Porębie.
A w dolinach piękna jesień, złote liście lecą z drzew, od Turbacza wieje wiatr, niesie zimy wiew. La, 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 la. Zima białym płaszczem swym już okryła Tatry, mgła zabrała słońcu blask, wieją zimne wiatry. A w dolinach piękna jesień, złote liście lecą z drzew, od zawratów wieje wiatr, niesie zimy wiew. La, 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 la. La, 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 la. Hej dziewczyno, nie smuć się w ten jesienny czas, chociaż raz uśmiechnij się, przywróć oczom blask. To nic, że na szczytach zima, a w dolinach jesień już. Uśmiech twój przemieni wszystko, wiosnę sercom wróci znów. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la.
Z oczywistych względów repertuar czołowego barda z ciągle młodym głosem był przepojony Gorcami.
Oj, nie tak się z wami umawiałem, góry moje, Gorce ukochane, złota jesień słoneczna i ciepła miała witać i budzić nas ranem.
Gitary dźwięczały też żalem za tym, co nieuchronnie przemija, choć góry trwają.
Już nie gra pieśni połoninom i majster Bieda już nie przyjdzie wiosną. Poeta Jerzy ma swoje kamienie, niejedno miejsce już jelskie zarosło.
W poetyckim, lirycznym nurcie znakomicie czuje się także Janusz Kurowski, bard już dobrze znany w łódzkim środowisku muzyczno-kabaretowym. Jego trofea to m.in. Grand Prix na festiwalu Japa i wzorem mistrza wygrana w Szklarskiej Porębie. Udział w Gorcstocku jest naturalną kontynuacją obranej ścieżki.
W górach bywam tylko świtem, gdy mgła się wiesza na ich szyjach. Patrzę, jak z każdą kroplą rosy z nieba westchnieniem noc przemija. Góry, skały, połoniny, ku przełęczom drogi kręte, jak natchnienie marsz po chmurach.
Takie małe w niebo wzięcie. W górach bywam niespokojny, gdy już zbyt długo mnie tam nie ma. Kaleczę dłonie o kamienie, kaleczę duszę o wspomnienia.
Bardowie Gorcstoku to ludzie niekwestionowanych talentów, a mimo to amatorzy, wolni strzelcy, romantycy. Na życie zarabiali w różnych zawodach, ich drogi nieraz pełne były niebezpiecznych wiraży. Do takich należy Bartosz Kalinowski z Sopotu, żywiołowy showman z mocnym głosem, kabaretowym i satyrycznym zacięciem. Jego bujne CV to inspiracja wielu piosenek, które łatwo znaleźć w internetowym kosmosie. W buntowniczej muzyce można się doszukiwać podobieństw z Włodzimierzem Wysockim. Na Gorcstock wrócił po 20 latach przerwy. I to w jakiej formie?
Parawany! Jestem odseparowany. Na ten motłoch nie ma rady, będę stawiał barykady. Bezpieczeństwo dla nas to grunt. Leżę teraz tak bezpiecznie odgrodzony. Zamiast morza widzę ciało mojej żony. Dzieci lepią z piasku zamki, ktoś sprzedaje jagodzianki na pontonie. Popływałbym, lecz parawany, moje żółte cztery ściany. Żona ma arbuza zżera, dziecko lody jeszcze lera. Chciałem wyrwać się z tego, lecz parawany, jestem zdesperowany. Wokół żółta barykada, leżak żona się rozkłada, a ja leżę jak zdechły śledź. Mnie przerada potrzeba izolacji. Mam lornetę, ale brak mi orientacji. Każdy pyczy się w promieniach, chciałem zażyć trochę cienia, więc parasol stawiać chcę. Parasole! Ja to wszystko chromole. Żona gada coś od rzeczy, bym jej nasmarował plecy. Czuję się jak szpieg za krat. Te leżaki ze stelażem plecaki. Ona chyba zwariowała, całą chatę by zabrała. Odgrodziłaby cały świat. Nie popatrzę na dziewczyny, nie ma bata. Ten parawan izoluje mnie od świata. Żona ma dziwne kompleksy, na dodatek głupie teksty, a ja wyrwać się z tego chcę. Lecz parawany, jestem zamaskowany. Przytłaczają mnie okopy, zamki, fosy i wykopy. Po horyzont tylko to parawany, jak bałwany pełen piany.
Niech poniosą morskie fale, chcę stąd uciec jak najdalej. Rzucam bunkier i schodzę na dno.
Po takim zastrzyku energii mogli uspokoić emocje tylko bracia Kuneccy, tym razem z Grodziska Mazowieckiego, czyli duet Muzykuny. Kolejni laureaci ze Szklarskiej Poręby, a młodszy Daniel z prestiżową nagrodą imienia Wojtka Bellona w dorobku.
Dwa domy mam, w drugim sąsiad znaczy cierpień ludzki szlak. Zapomniane opowieści wypalonych dawno chat, nie zaśpiewa po łemkowsku stary bat. Dwa domy mam, w jednym dywan z wrzosu złotych ścieli łan. Okno w każdą stronę świata pokazuje inny kraj, wątły ścieżek biodra panny, która parzy ciepły czaj. Dwa domy mam, a w tym drugim obce oczy widzą mnie. Trzeźwe twarze naznaczone obojętnym miejskim dniem. Ruchu zrobić tu nie mogę, duszę się. Dwa domy mam, w jednym słowa płyną rzeką ulic spraw. Przemęczone jadą auta, w bramie smutna patrzy noc, za złodziejem, co sny ukradł i umyka w gęsty mrok. Dwa domy mam, a w tym drugim oczy szczytów pełne gwiazd. Nie ma strachu, bo i czego tu się bać. Tu przyjechać i już zostać i nie wracać nigdy tam. W głowie myśl jak bicie dzwonu. Tu dom swój mam. Dwa domy mam.
Sentymentu w tym graniu i śpiewaniu muzykunów było tyle, co ciepłego humoru i słów miłości prawdziwej.
Dzisiaj krzyczą, jak chcesz pograć gdzieś z kumplami. Oni przyjeżdżają tylko wypoczywać. Piw rodzajów ze 40 knajp, ile ulica zmieści i miejscowych tylko jakoś już nie widać. I w pamięci te Bieszczady, co nie były jeszcze trendy. Dzisiaj masa ludzi BPN i zgody zbudowało. Kiedyś jednak było fajniej i zapytam z tego miejsca, komu kurde to tak bardzo przeszkadzało. I w pamięci te Bieszczady, co nie były jeszcze trendy. Dzisiaj masa ludzi BPN i zgody zbudowało. Kiedyś jednak było fajniej i zapytam z tego miejsca, komu kurde to tak bardzo przeszkadzało.
W największym, bo czteroosobowym składzie wystąpił na Gorcograniu zespół Browar Żywiec. Po Andrzeju Mrozie kolejna ikona turystycznej piosenki. Największe jest też rozproszenie jego członków. Wyżyna Krakowsko-Częstochowska, Pojezierze Drawskie, Łódź i Kraków. Trudno uwierzyć, że ta grupa koncertuje od 50 lat, a wylansowała tak nieśmiertelne turystyczne przeboje jak Jaworzyna, Wielki Wóz, Panna Kminkowa czy Sierpniowy deszcz.
Z pierwszego składu gitarę dzierży nadal co prawda tylko Remigiusz Dyduła, ale Browar Żywiec nie obniżył poziomu ani nie zboczył z lirycznego, balladowego kursu.
Już żegnał ptaki letni wiatr przedostatnich burz, błyskawice niebem gnały. Już złote runo stromych pól zamieniła ścień w dywan wspomnień zestarzałych. Gdy w dobrej wierze, w dobrej wsi padały słowa z dawnych dni, a za oknami padał wciąż sierpniowy deszcz. I płynął potok moich słów, aby za chwilę wezbrać znów, a za oknami górski potok zbierał deszcz. Noc nad doliną cicha szła, rozczerniła się Mogielicy mroczna kopa. I wtedy jeszcze było tak, że ulewy szum przypominał nam listopad. I w dobrej wierze, w dobrej wsi padały słowa z dawnych dni, a za oknami padał wciąż sierpniowy deszcz. I płynął potok moich słów, aby za chwilę wezbrać znów, a za oknami górski potok zbierał deszcz.
Do Łopusznej całym autokarem przyjechała publiczność spod samiutkich Tatr. Ludźmi również z innych stron sala GOK-u była wypełniona do ostatnich miejsc. Trudno sobie wyobrazić, żeby w przyszłym roku ta tradycja nie była podtrzymana. Dla tych, którzy zasłuchali się i rozkochali w gorcograniu, Bard z drugiego końca Polski ma na ten przyszły rok zaproszenie nie do odrzucenia.
Wyjechałem na festiwal w Gorce, na nieznany mi Gorcstock. Mógłbym jeździć na łyżworolce, lecz nie lubię, gdy jest tłok. Była ze mną ma żona gitara, która ledwo już dyszy i gra. Czas o nową się żonę postarać, bywa ciężko, gdy jedną się ma.
Przyjeżdżajcie w Gorce po codziennej orce, przyjeżdżajcie na Gorstok. W Lubomierzu rzeka, piwo w sklepie czeka, potem w prawo skręcasz w bok. Jest basowa Marta i Janusz Kotarba, on na wszystko oko ma. Grało brzmienie ciszy, trudno to usłyszeć, Marcinkowski bluesa gra, Marcinkowski bluesa gra, Marcinkowski bluesa gra. Bez namiotu na polu minowym było ze mną szczawi dwóch. Wino Goliat ma smak pieczarkowy, po miętusie boli brzuch. Więc do sklepu schodzimy na dole, Ochotnica Dolna Straż. Tam chciał namiot rozbić jeden koleś, lecz po drodze rozbił twarz. Przyjeżdżajcie w Gorce, w tej uroczej norce płonie ognisk licznych żar. Jest ciepła herbata, woda lodowata, no i przydałby się bar. Mimo prowizorki zagrał Paweł Orkisz, miał podwójnie mocne szkła. Grał zespół Na Bani, wszyscy ululani. Marcinkowski bluesa gra, Marcinkowski bluesa gra, Marcinkowski bluesa gra. Pędzi pociąg jak poparzony strażak, aż się wtoczył na Gorstok. Marcinkowski to lubił powtarzać, myślał nad tym cały rok. I na koniec w chór wstąpił Wysocki, śpiewaliśmy poprzez łzy i rozjaśniał cały kamp gorcstocki, gdy zabrzmiały kopuły. Przyjeżdżajcie w Gorce, w górskiej prowizorce, tu do nieba jeden krok. Jest woda, ciepła herbata, woda lodowata, też przyjadę tu za rok. Przyjeżdżajcie w Gorce po codziennej orce, przyjeżdżajcie tu raz, dwa. Ogień dogorywa, jawa się rozpływa, Marcinkowski bluesa gra, Marcinkowski bluesa gra, Marcinkowski dalej gra.